Sędzia Marcin Szczerbowicz już oznajmia nam początek tego spotkania. Zaczynamy pierwsze spotkanie 10. kolejki Betclic pierwszej ligi w Płocku. Łysiak, centra w szesnastkę, Bała, wychodzi Gostomski, nie wypuszcza piłkę z dłoni, Warczak! Świetna okazja dla Stali, ale kończy się to tylko rzutem rożnym. Dwa celne strzały gości ówczesnego spotkania i dwa gole na wagę zwycięstwa, 2-1. Kolejny strzał gości w tym meczu, łapie piłkę Gostomski.
Warto.
Zagrywa do Warczaka i od razu daje mu opcję do powtórnego zagrania piłki. Kądziołka, Szymczak, lewa noga Szymczaka, strzał głową i łapie piłkę Maciej Gostomski.
No wydaje się, że Misiak, Szymański.
Pacheco z autu. Salvador. Pacheco, niezła centra, jest strzał głową, ale nie miał on wystarczającej mocy, żeby...
Kaczor został. Jest Bała i on chyba przy piłce.
Była tam próba strzału głową, jeszcze jest strzał dystansu, który trafia do bramki zaskoczonego Macieja Gostomskiego. 1-0, Stal Rzeszów, Sebastian Thill.
Ale działo się najpierw Bała, wygrał walkę w powietrzu, później decyzja o uderzeniu. To jest w tej akcji najcenniejsze, ale zobaczmy, bo jeszcze Jimenez tam trafiony w polu karnym.
No mógłby malować obrazy tą lewą stopą Sebastian Thill, piękny, techniczny strzał na bramkę, natomiast jeszcze będziemy przyglądać się temu, co zdarzyło się w szesnastce Wisły Płock.
I zobacz.
Natomiast na razie podziwiamy ten precyzyjny strzał Luksemburczyka.
Ale znowu druga piłka pod nogami.
Prokić trójką atakuje Stal, świetne zagranie Łyczko! Gostomski,
Ale zbyt łatwo. Drugie piłki chcieli atakować, ale później Stal zdominowała przede wszystkim środek boiska, a boczne sektory, które upatrzył sobie dzisiaj Płocczan. I dobra, bardzo dobra sytuacja dla Wisły. Napędza się Wisła, nie może Stal odnaleźć swego rytmu. Dobra sytuacja i teraz w przewadze zespół rzeszowski. 4 na 4.
Kądziołka, Łyczko, Kądziołka, Kądziołka! Z całym wysiłkiem, cały wysiłek włożył w tę interwencję Gostomski, ta szansa dla Stali.
Przy bramce Maciek Gostomski bezradny, a teraz na posterunku. Ale świetna interwencja bramkarza Wisły. I Kądziołka tutaj bardzo sprytnie, bardzo mądrze.
Wszystkie mecze dotychczas z ławki Cezara Peni, tradycji stało się zadość w tym spotkaniu, w którym Mamy remis 1-1, skrzydlająca akcja Wisły Płock. I kto jak nie on? Łukasz Sekulski, 1-1.
Niesamowita sytuacja, bo w końcu dobre dośrodkowanie z bocznej strefy boiska. Tego dzisiaj po stronie gospodarzy brakowało bardzo. Stąd zmiana obu wahadłowych. Mimo że oczywiście Oskar Tomczyk wyglądał bardzo dobrze w początkowej fazie meczu, a tutaj jaki wpływ ma Łukasz Sekulski? Nie tylko na wynik, ale na to, jak prezentuje się mentalnie płocki zespół. Widzieliśmy przede wszystkim zmienników, coś czego brakuje drużynie Stali. No może teraz, bo przygotowana jedna
Pacheco i nie ma gola, ale jeszcze nie koniec. I jeszcze bronią się rzeszowianie, ależ teraz parady obronne pod bramką Bąkowskiego.
3 na 2.
Nie będzie trzeba długo czekać, żeby znów obejrzeć.
To musi być bramka.
Przeliczył się Pomorski, próbuje faulować Kądziołka, ale to już jest za późno. Piłka dostarczona na lewą stronę i nie ma gola. Nie trafił w tej sytuacji Karol Łysiak.
Krawczyk po raz drugi, a tutaj Łysiak.
Jeszcze główkuje Misiak, utrzyma piłkę w boisku Pacheco. Błyskawicznie dośrodkowuje Sekulski! Na poprzeczkę zbija piłkę Bąkowski, ale bierność teraz rzeszowian we własnym polu karnym.
Kibiców w Płocku do przychodzenia na stadion. To warto sobie ten mecz odtworzyć. Strącona na poprzeczkę piłka.
Wygrywają walkę w powietrzu Płocczanie i sędzia Szczerbowicz kończy to spotkanie w Płocku. Wisła dzieli się punktami ze Stalą Rzeszów. Cóż to był za mecz? Mnóstwo emocji, szczególnie.